Bardzo się cieszę, że mogę tutaj być, że doszedłem do Wąchocka. Mam nadzieję, że uda się również dotrzeć do Częstochowy, czego sobie i wszystkim pielgrzymującym życzę. Tak, a to moja grupa, tam właśnie zmierza.
Pozdrawiam mamę, tatę, teściów, siostry i całą rodzinę i znajomych z Siedlec.
Pozdrawiamy z trasy pielgrzymki. Dziękujemy Wam, drodzy pielgrzymi duchowi, za to, że Wasze modlitwy dodają nam skrzydeł, że w tych momentach, kiedy naprawdę jest nam ciężko, kiedy już nie dajemy rady, to czujemy Waszą modlitewną pomoc, Wasze modlitewne wsparcie. Jesteście z nami, my jesteśmy z Wami wspólnymi siłami, wy duchowo, my fizycznie. Idziemy do celu, jakim jest Jasna Góra. Dzięki Wam serdeczne za pomoc.
Pozdrowić pielgrzymów duchowych z parafii Wojcieszków i z całej diecezji. Wszystkich. Tych, którzy nas teraz patrzą. Szczęść Boże.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich pielgrzymów duchowych, którzy nas wspierają, modlą się, cieszymy się, że jesteście, ale mamy nadzieję, że za rok będziecie tutaj z nami, bo jest super, czas wspaniały, także polecamy i dołączajcie do nas. Dziękujemy bardzo.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam bardzo serdecznie Wilczyska, całą parafię, szczególnie księdza proboszcza Romualda Pawluczuka, wszystkich z dekanatu żelechowskiego i zapraszamy na trasę za rok. Chodźcie z nami, zobaczcie, jak jest fajnie, jakie mamy jedzonko smaczne. Yy, pozdrawiam bardzo serdecznie, polecam Was na modlitwie, yy, modlitwom duchowym, tym, którzy się łączą yy, razem z nami. I do zobaczenia na trasie za rok. Szczęść Boże!
Pozdrawiam rodzinę, przyjaciół i duchowych pielgrzymów.